No to zgodnie z tym, co wam obiecałem, dzisiaj dyktando. Tak, tak, wyjmujemy karteczki. No, Kowalski, ja już nie mam siły na ciebie. Znowu się spóźniłeś. Co tym razem, kolego?
No bo moja siostra ma szkarlatynę.
Szkarlatynę? To co ty tutaj robisz, co?
No bo, ale proszę pana, ale proszę pana.
Szoruj do domu! Szoruj do domu, za 3 tygodnie się zgłosisz. Nie ma ale, proszę do domu.
Za 3 tygodnie, ale...
Za 3 tygodnie się zgłosisz do mnie, dobrze? Już, już, już do domu, no cześć. Do domu już, cześć. No. Cześć. Wytarłeś rękę? No. Karteczki, karteczki! No, mam dla was niepomyślne wiadomości. Dyktando wypadło bardzo, bardzo kiepsko. O! No, Kowalski. No jak tam siostra?
No nie wiem, bo nie pisała.
Jak to nie pisała?
No bo wie pan, nie dał mi pan dojść do słowa i ja nie powiedziałem panu, że moja siostra mieszka w Szwajcarii.